Cześć milusińscy. Dziś w moim e-mailu zobaczyłem coś, z czym muszę się z wami podzielić. Nie wiem, czy to jest śmieszne. Sami ocenicie. To są nazwy miast z kluczem wymowy stworzonym przez jakiegoś entuzjastycznego, podejrzewam, że Amerykanina. Spróbujmy kilka z nich przejść. No dobra, Hel jest bardzo prosty, nie? Hel. Hel jest bardzo prosty. Sopot. Gdańsk. Powiedzmy Elbląg. No dobra, nie będą tych nasalizowanych samogłosek tam próbować bez Elbląg, Bląg. Nie ma szans, żeby coś takiego. Nice try. Suwałki. Całkiem nieźle. T, tu, Tczew. Tuczew. To byłby bardziej Tuczew. Tuczu. Ale my wiemy, że to jest Tczew. No dobra, to ten, ten nie dostaje żadnych punktów. Old, Olsztyn. Olsztyn. <laughs> Wiem, co oni tutaj próbują osiągnąć. Oni próbują e, nie przedstawić miast fonetycznie, tylko zbudować historyjkę wokół nazwy miasta, żeby łatwo było zapamiętać tę nazwę. W związku z czym zamiast Olsztyn, Sztyn, sz, Sztyn, tak bym to napisał, um, robią Olsztyn, żeby można było to zapamiętać. Ok, nice try. Łomsza, Łomża. Białystok, Białystok, B, Białystok, ok. O, to jest śmieszne. Kind of. Bądź pudlem, zapytaj ją. <laughs> Bia podl, bia, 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 <laughs> Podlaska. Biała Podlaska, ale jak to przeczytać, żeby to było... No, that's a fail. Lublin. <laughs> O, to było trudne. Kto wie, jakie to jest miasto? Bez patrzenia na mapę. No cheating. Tego nie rozwiążemy tutaj. Jeśli wiecie, super. Nie piszcie w komentarzach, bo wideo dostanie zasięgi i więcej ludzi będzie wystawionych na to, na to cierpienie, tak? Cześć Jehowa. Dziwnie apt. Częstochowa. To, to oczywiście nie brzmi zupełnie jak, jak Kielc? Kielce.
Dobra. Co, co to jest to miasto? Nie wiem. Tarnobrzeg. Tarnobrzeg. <laughs> Tarnobrzeg. Uh, słowo nob ma wiele znaczeń. Będzin. Będzin, okej. Chodzio. Oh, that's not nice. Bielsko-Biała. Bielsko-Biała. Okej. Soccer panel. Zakopane. Ustrzyki Dunaj. I'm drawing a blank. Co, co to jest? Medical. Med medyka. Okej. Zam, Zamyśl. To pewnie Zamość. Ktoś z Zamościa może potwierdzić, czy tak wymawiacie swoje miasto. Chełm jest prosty. <clears throat> Co tu jeszcze ma? Piła. Piła jest prosta. What's with ache? What, what's with ache? What's, what's with ache? What's, what's, Włoc, Włocławek? Czyżby? Dobra, tutaj nie wiemy. Kutno jest proste. Czeknoły. Czeknął. Czeknął? Ostrołęka. Right. <clears throat> Ostrołęka. Ost Ostrołęka. Toruń. Ja bym nie, nie robił tego i na końcu. E, Toruń. Groove Jones. Gru, Grudziądz, of course. Gru. Mogę się tu bardziej postarać. Bydgoszcz. Cz. Tutaj czy jest na końcu. Bydgoszcz. Bardzo ważne. Okej, wiecie co? Dosyć tego. You get the drift. E, nie oglądajcie sobie tej mapy po obejrzeniu tego wideo. Szkoda waszego czasu. I na pewno nie wysyłajcie tego filmu do znajomych. Cześć, trzymajcie się.